Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, taki dzień jak dzisiaj, kiedy patrzymy na zdradę Judasza, warto jeszcze sobie uświadomić, że jest apostazja. Apostazja, czyli odejście od Kościoła, od sakramentów, wyparcie się wiary, wyparcie się Jezusa Chrystusa. Jest to najpoważniejszy grzech. Zamyka drogę do nieba. Apostazja. W pierwszych wiekach chrześcijaństwa to był najpierwszym miejscu grzech, który był cięższy, uważany za cięższy niż zabójstwo, niż cudzołóstwo, niż inne, nawet największe zbrodnie. Największą zbrodnią dla siebie samego człowiek może uczynić przez to, że odcina się od źródła zbawienia, że wystarczy mu swoje dobre mniemanie o sobie, że wystarczy mi religia dobrego spokoju, dobrego człowieka, także po co mi chodzić do kościoła, gdzie są ci wstrętni czarni, ten kler, który pełen pedofilii, pełen zdzierstwa, ja jestem dobrym człowiekiem, nie chcę mieć z nimi nic do czynienia, wystarczy, że będę się modlił, kiedy mi się będzie chciało i wystarczy. Nie, właśnie nie wystarczy. Gdybyśmy wzięli list do Hebrajczyków, to nie dlatego jesteśmy zbawieni, że jesteśmy dobrzy, bo wszyscy potrzebujemy nawrócenia, potrzebujemy łaski miłosierdzia Bożego, przebaczenia grzechu. To przenajświętsza krew Jezusa Chrystusa obmywa nas z grzechu i ta przenajświętsza krew jest obecna na każdej mszy świętej. Kto odrzuca mszę świętą, idzie drogą na potępienie. I czytamy w dziesiątym wersecie, przepraszam, w dziesiątym rozdziale, w szesnastym wersecie, w dziewiętnastym wersecie listu do Hebrajczyków takie słowa. Mamy więc pewność, bracia, że wejdziemy do miejsca świętego dzięki krwi Jezusa. On otworzył dla nas nową, życiodajną drogę przez zasłonę, którą jest Jego ciało. A więc mamy tutaj i krew, i ciało Chrystusa. Na każdej mszy świętej kapłan mówi słowa Pana Jezusa. Przez kapłana mówi Chrystus. To jest ciało moje, to jest moja krew. On, czytamy w liście do Hebrajczyków, jest wielkim kapłanem nad domem Bożym. Zbliżmy się więc do Niego ze szczerym sercem i pełnym zaufaniem, skoro jesteśmy oczyszczeni ze złych skłonności serc i obmyci na ciele czystą wodą. Chodzi tu o sakrament chrztu, ale też przez dobrą spowiedź, żal za grzechy, przez łzy żalu i sakramentalną łaskę odpuszczenia grzechów możemy zbliżyć się do tajemnic ciała i krwi Chrystusa. Trzymajmy się niewzruszenie wyznawanej nadziei, gdyż wierny jest dawca obietnicy. Bądźmy wzajemnie za siebie odpowiedzialni, dążąc do gorliwej miłości dobrych uczynków.
Nie zaniedbujmy wspólnych zgromadzeń, jak się to stało zwyczajem niektórych. Ktoś może powiedzieć, że Pan Jezus, kiedy dał kawałek chleba na ostatniej wieczerzy Judaszowi, on spożył i w niego wszedł szatan, to Judasz nie wytrzymał. Nie, nie był do końca, wyszedł. Jakże często ludzie nie tylko nie wytrzymują dłuższych mszy świętych, jeszcze nie, nie ma błogosławieństwa, już wychodzą z kościoła jak Judasze, a czasem w ogóle nie przychodzą. Gdybyśmy popatrzyli na statystyki, to większość katolików nie uczestniczy co niedzielę we mszy świętej. Są jak Judasze. Za jakieś srebrniki zakupów czy jakichś zarobków wolą opuścić mszę świętą, wspólne zgromadzenie, niż być z Chrystusem i to na zawsze w niebie. Czytamy dalej. Natomiast zachęcajmy się wzajemnie, im bardziej widzimy, że zbliża się Dzień Pański. Dzień Pański to też ten dzień, który nie tylko chodzi o niedzielę, ale też chodzi o ten dzień, w którym przejdziemy do wieczności. Gdybyśmy bowiem świadomie grzeszyli, pisze autor listu do Hebrajczyków, po otrzymaniu pełnego poznania prawdy, to już nie byłoby dla nas ofiary za grzechy. Zostałyby nam tylko okropne oczekiwanie na sąd i na żar ognia, który pochłonie buntowników. Jeżeli ktoś nie chce się nawracać i popełnia grzech przeciwko Duchowi Świętemu, świadomie grzeszy, licząc, że i tak pójdzie do spowiedzi, no to już może być to bardzo niebezpieczna sytuacja. Ważne jest to podstawowe, fundamentalne yy, takie chcenie, nie chcę grzeszyć. Taki wybór, chcę oderwać się od grzechu i wszystkiego, co do grzechu prowadzi. I też postanowienie pewnych działań, konkretnych czynów. Dalej czytamy, kto łamie prawo mojżeszowe, ten bez litości ma być zabity na podstawie zeznania dwóch albo trzech świadków. Rozważcie, na ile większą karę zasługuje ktoś, kto by zdeptał Syna Bożego. Można zdeptać Syna Bożego przez świętokradzką spowiedź i później świętokradzką komunię świętą. Można zdeptać właśnie przez podwójne życie, zdeptać przez apostazję. Czytajmy dalej. Bardzo mocne słowa. Kto by zdeptał Syna Bożego, lekceważąc krew przymierza, która go uświęciła, i gardząc duchem łaski.
Znamy przecież tego, który powiedział: do mnie należy pomsta i ja dokonam odpłaty, oraz Pan sam swój lud osądzi. Straszna to rzecz wpaść w ręce Boga żywego. Przypomnijmy sobie dawne dni. Tuż po otrzymaniu światła przetrwaliście liczne zmagania z cierpieniem. Czy to publicznie wystawieni na pośmiewisko i prześladowania, czy też uczestnicząc w nich z tymi, którzy ich doznawali. Współcierpieliście przecież z uwięzionymi, przyjęliście z radością grabież waszego mienia, wiedząc, że sami posiadacie lepsze, trwałe dobra. Nie pozbywajcie się więc tej pewności, bo wielka czeka was za nią nagroda. Musicie tylko wytrwać, abyście, pełniąc wolę Bożą, zasłużyli na spełnienie obietnicy. Jeszcze bowiem bardzo krótka chwila, a przyjdzie ten, który ma nadejść i nie będzie zwlekał. A mój sprawiedliwy będzie żył dzięki wierze. Lecz gdyby się wycofał, moja dusza nie upodoba sobie go. A przecież my nie należymy do odstępców, którzy mają zginąć, lecz do wiernych, którzy mają ocalić życie. Moi drodzy, warto sięgnąć do listu do Hebrajczyków, z tej, z tego tłumaczenia ojców paulistów Pisma Świętego czytałem. Jest to dziesiąty rozdział listu do Hebrajczyków, od dziewiętnastego wersetu do końca tego rozdziału. I tak na końcu jeszcze wspomnę jedną myśl sługi Bożego arcybiskupa Fultona Sheena, który mówi o oszustwie grzechu. Często człowiek, odchodząc od Kościoła, od wiary, od samego Chrystusa, jest oszukiwany przez ojca kłamstwa, przez szatana. Grzech go oszukuje. I tak napisał arcybiskup Fulton Sheen. Jako że pycha jest grzechem głównym, pierwszym warunkiem nawrócenia jest pokora. Ego musi się uniżyć, Bóg wywyższyć. Takie uniżenie przychodzi zwykle wtedy, gdy bardzo głęboko sobie uświadamiamy, iż grzech się nie opłaca, bo nigdy nie dotrzymuje swoich obietnic. Grzech się nie opłaca. Nie opłaca się grzeszyć. Niejaki Judasz liczył na zyski, na trzydzieści srebrników. Myślał sobie, ale to się nieźle opłaca.
A jednak przeliczył się. To się naprawdę nie opłaca. Na drogę do najbardziej opłacalnej rzeczywistości, czyli której, miłości, która jest bez miary, której się nie da policzyć, nie da się kupić, tylko ją się przyjmuje, tę drogę do miłości wiecznej z Bogiem przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami, niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.